Obecnie konsumenci stali się bardziej I niektóre firmy zrozumiały, że kluczem do sukcesu jest zaoferowanie wysokiej jakości
wkurwiający.
Dupy.
W niskiej cenie. To jest właśnie tajemnica naszej Biedronki.
Siekam cebulkę.
Stała się ulubionym sklepem Polaków. Ciągle Inwestuje w
dupczy.
cocainum.
Dlatego na polskie stoły trafiają najlepsze produkty.
Skurwysynu.
Dzisiaj
Maxi King, alright.
Lepszy od cesarza, bo ma styl i smak.
Maxi King, so nice.
Z zewnątrz twardy, miękki w środku, mów mu kotku.
Maxi King, alright.
Mocarz z niego jest, gdy chce, zimę ma.
Maxi King.
Przyjdź i przekonaj się sam.
The witness, big L, big L, big L, my, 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 my whole crew out.
The game is called rap.
Other M Cs ain't got a chance at all. My whole, my, my whole crew out.